Salwador właśnie zatwierdził prawo zezwalające na emisję obligacji w bitcoinach. Sam Bankman powiedział, że nie kradł pieniędzy, a za upadek swojej giełdy FTX obwinia krach na rynku kryptowalut. Binance zdobywa regulację w Szwecji. Szwedzka Komisja Nadzoru Finansowego zarejestrowała największą na świecie giełdę kryptowalut Binance jako instytucję finansową do zarządzania i handlu wirtualną walutą w skandynawskim kraju. To siódmy kraj w Unii Europejskiej, w którym platforma otrzymała taką licencję. Poprzednie to Włochy, Francja, Hiszpania, Polska, Cypr i Litwa. Tajlandzkie SEC zbada giełdę Ziplex w sprawie naruszeń. Giełda rzekomo naruszyła kilka zasad, oferując klientom usługi i produkty związane z zasobami cyfrowymi. Amerykanie wciąż nie rozumieją, jak działa Bitcoin. Z nowej ankiety Bloomberga wynika, że znaczna część populacji nie rozumie kryptowalut ani im nie ufa. No, jak w Polsce.